I ty mówisz, ja nic nie mówię.
Ja już trzymam.
Oddaj jajko.
Okej. Będziemy dzisiaj piec super Christmas pierniki z moją bestii. Zapraszam was. Są takie kupne pierniki, ale trzeba upiec. Będzie fajnie. Najpierw podgrzejemy sobie masło.
Może podgrzać. Lena, będzie za długo.
Lena! Otwieraj, Ala.
Jest kolejna biegunak.
Fajny. O, patrzcie. W ogóle zero przypadkowości.
Czekaj.
To teraz.
Formujemy dwie kulki.
No jakie gówno.
Czekaj, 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 czekaj.
Tak. Okej. Ciśnij.
Mega łatwo.
Też mamy ułożone pierniczki naszej domowej roboty. Wow! Piękne. Wiązania kowalencyjne.
Dokładnie.
Naszym pisakom, które wyglądają w ten sposób.
Hebe.